Cześć, tu George, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj odcinek z Brawl Stars. Dawno nie było Brawl Stars, a jest dobra okazja do nagrywania, ponieważ w grze jest nowy tryb pojedynki. Jak widzicie, mamy tutaj nowy tryb pojedynki. Teraz mapa się nazywa Droga Wojownika. Zaraz Wam powiem, o co w tym chodzi. Mamy trzech zadymiarzy, wybieramy. Klikamy graj, jak przeciwnik pokona nam jedną postać, to wtedy bierzemy następną. A naszym zadaniem jest pokonać drużynę przeciwnika. Ja sobie wziąłem Brocka, Colta i Jessie, a przeciwnik ma Shelly, Barleya i Penny. I teraz musimy pokonać tą Shelly. Co chyba nie będzie zbyt trudne. No dobra. Teraz Barley. To też nie było zbyt trudne, jak widać. No więc została już tylko Penny. Oj. Oj, no to już było <laughs> trochę trudniejsze. Ale mamy jeszcze Colta i Jessie. Więc powinno się udać. Mam nadzieję. O, dobra, udało się. No i jak widzicie, koniec meczu, wygraliśmy. Te postacie, które uczestniczyły, dostają 3 No ale różne to jest czasem, na przykład Colt by dostał 3, Brock 2, Jessie 3, różnie to jest. Ale jak widzicie, Jessie dostała 3, Brock 3 i Colt 2 pucharki. Więc w sumie 8 pucharków. No, nie najgorzej. Lecimy dalej. W sumie więcej i tak się nie da dostać. A jak przegrywamy, to jest minus 2, minus 2 i minus 1. Pucharków dla postaci. No co ten Brock robi? Czemu on się cofa? Oj. Oj. Przeciwnik ma Karla. Rico i Shelly. Ten Karl mi się coś nie podoba. To jego zachowanie, tego Karla. No co za gościu normalnie, no. Patrzcie się widzowie, jak on tu chce nas trafić. No nie no, tylko nie ult, Karlu, nie rób tego. Prosimy cię, Karlu, nie rób tego. No ale żeby Karl mi wszystkie postacie pokonał, przecież tak być nie może. Karlu, co ty robisz? Tak być nie może. No to trzeba go tak w takim razie. Oj, oj, naroż się, Jessie.
No i jeszcze uciekł, no co za normalnie. Strzelaj w niego, działko, strzelaj! Nie odpuszczaj mu! Tak jest, <laughs> wygraliśmy. Teraz musimy pokonać Rico i Shelly, a my mamy tylko Jessie. Juhu! Raczej nie juhu. No jak ten Rico tak ucieka przed tym? No dawać go. Chodź tu, Rico jeden. No co za Ricos? Och. Jeszcze mnie chciał pokonać tutaj. No co za... Runda wygrana! Czyżbyśmy wygrali jedną ostatnią postacią z trzema przeciwnymi postaciami? To by było ciekawe. Gdzie ta Shelly jest? Pokaż się, Shelly. Dobra, tu jest. No gdzie ona się tak chowa? Za tą beczką. Nic ci to nie da. Chociaż może mu to da. O, zostawić nas! Nie no! No, jednego hita zabrakło. O, tak być nie może. No dobra, lecimy dalej. Dużo żeśmy nie stracili. Tylko 5 pucharków. <laughs> O, też Brock i też Colt. No to będzie ciekawie. Ale on ma Bulla, a nie Jessie. <laughs> No to... Nieźle. O, nie, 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 Broku. Musimy go trafić tak, żeby on nas nie trafił. I jeszcze raz trzeba go trafić. Co może być dość trudne. Gdzie on jest? Ciekawi mnie to. Aha, dobra. No nie, no, no, nie, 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 tak być nie może. No nie, no. Nie tak to miało wyglądać. No dobra, biegniemy. Walczyć z Brokiem. No nie, on ma ulta. A zużywaj tego ulta. A teraz schowanego, w którym krzaku jestem. Dobra, nie chcę się... No co ze... Brokus. A masz ty Brokusie jeden. No nie trafiło go to. To jest jakiś żart.
No przestań we mnie strzelać tymi... <laughs> Jeszcze mnie trafi tą kulą. No nie no, tak by się może. Zostawcie łapkę w górę, widzowie. Co to ma być? Jeśli on mnie tym Brockiem pokona, to ja nie wiem. Nie. Zostaw mnie. Uciekamy. <laughs> Przed tymi strzałami. Zostaw nas w świętym spokoju, ty Broku jeden. Daj nam święty spokój. Udało się! Teraz jeszcze Colt. I Bull. Pewnie Colta pokonamy, a Bulla nie pokonamy. No i na tym się skończy, że Bull nas pokona. No dalej, Jessie! Musimy pokonać tego Colta. Choćby nie wiem co. No dawaj go. No jak on tak ucieka? No dobra, pokonany. Teraz Bull! Co ja mi to na środku? Działko. Nie myśl sobie Bullu. Nie ma, nie ma rozwalania działka. Uciekaj mi od tego działka z daleka. To działko macie pokonać. Tak jest! Udało się! Cud prawdziwy! No kto by pomyślał? Sama Jessie udało się. No dobra. Plus 8 pucharków. Musimy dobić do 2500. I miniboxa chociaż otworzyć. Chociaż tego miniboxa. Też nie. On ma tylko Colta tego samego. Ten też ma Bulla tak jak poprzedni, ale poprzedni miał El Primo. A jak się dał? Co ten El Primo taki? Na początku się dawał, a teraz wszystko omija. No dalej, dawaj się tu. No co za El Primo, no? Halo. Czemu mi atak nie działa? Halo. No dobra. Dalej, El Primo 1. No nie, no. Nie tak to miało wyglądać. Przez to, że atak mi się zaciął. Ach. Już mi się nie zacinaj ataku. Nie. Nie, no nie, no. Uciekamy! No nie. O, dobra. Już myślałem, że nas pokona. Uff. Na szczęście mu się to nie udało. No dobra, gdzie jest ten Nic! Uff.
Zostaw na spokoju. Nie no, niech on nas zostawi. No dobra. <laughs> Może być też tak. Teraz tylko ból. Bólu, bólu. Gdzieś się schował. Wychodź, wychodź. Rozpocznij swój atak. O matko. Zostałeś zagoniony do kąta. O! No dobra. Nic mu to nie dało zbytnio. Mamy questa 100 punktów. Juhu. Ale poziomu chyba i tak nie będzie. W karnecie no nie będzie. No to otwieramy miniboxa. 17 monet, 7 punktów do Karla i 8 punktów do Bula. A więc pamiętajcie, dużo łapek w górę, a będzie czwarta gra na kanale. Nie zapomnijcie też wcisnąć czerwonego przycisku subskrybuj tam na dole. Pa, pa!